I no cóż, to po prostu szalone, bo te uwolnienia, to właśnie mówi, uwolnienia, które bezinteresownie czynimy dla innych, przynoszą szybki wzrost chwały Bożej. W ten sposób przechodzimy od chwały do chwały i od wiary do wiary. Łap, przyjmuj, uwalniaj, wzrastaj. Łap i słuchaj, łap i słuchaj, łap i słuchaj, co Bóg mówi. Zadanie, przyjmij zadanie, przyjmij zadanie, przyjmij je tak, jakby już się stało. A gdy już przyjmiesz i powiesz tak, wiesz, o co chodzi, na cokolwiek tata mówi, by wypełnić jego polecenia, prawda? By objawić miłość, życie, prawdę z siebie, tak? Wiara, wiara z uczynkami, jasne? Uwalniasz to, oto uczynek, uwalniasz to, uwalniasz cokolwiek, Bóg uwalnia, rozumiesz, przez siebie, przez ciebie, tak? Bo nie jesteśmy Bogiem, nie jesteśmy Bogiem, ale jesteśmy Jego dziećmi. Jesteśmy Jego dziećmi. Jesteśmy Jego dzieciakami, a On chętnie mieszka w nas i objawia się przez nas.